To jedno z największych zmian w wyszukiwaniu internetowym od lat. OpenAI ogłosiło, że ChatGPT Search jest już dostępny dla każdego i co najważniejsze, nie wymaga już konta. To oznacza, że dosłownie każdy może wpisać zapytanie i dostać odpowiedź od A I, bez konieczności korzystania z Google, Binga czy innych wyszukiwarek. Do tej pory dostęp do wyszukiwania A I w ChatGPT mieli tylko użytkownicy z kontem OpenAI. Ale teraz koniec z ograniczeniami. Wystarczy wejść na stronę i zacząć szukać. No dobrze, ale czy to oznacza, że Google ma powody do obaw? I teraz a propos Gemini. Google właśnie zapowiedziało duże zmiany w swoim flagowym modelu A I. Najnowsza aktualizacja ma poprawić jego wydajność, zdolność do rozumienia złożonych zapytań i generowania jeszcze bardziej precyzyjnych odpowiedzi. A to wszystko dostępne dla wszystkich użytkowników Google za darmo w aplikacji Gemini. Jednym z największych usprawnień ma być oczywiście lepsza obsługa multimodalnych zapytań, czyli łączenia tekstu, obrazu, dźwięku i wideo w jeszcze bardziej inteligentny sposób. Ale kluczowe pytanie brzmi, czy to naprawdę przełom, czy tylko drobne poprawki? Użytkownicy od dawna narzekali, że Gemini nie dorównuje ChatGPT, zwłaszcza w dłuższych konwersacjach i kreatywnych zadaniach. Google obiecuje, że ich model będzie teraz jeszcze lepiej radził sobie z kodowaniem, analizą danych i tłumaczeniami. Ale czy to wystarczy? Pewnie pokażą testy.